Witam z komina, e, z komina ciepłowni na Knurowie, Artur. Komin ma sto trzydzieści metrów. Piękna pogoda, ładna widoczność. Piękne widoki. Jest godzina siódma rano bodajże, po siódmej. Komin jest ceramiczny. Takie są szczebelki. Tak to wygląda z góry. Widok na Knurów. Cała kopalnia. Widoki naprawdę ładne. Mało przejście jest na galerii, pełno syfu, ale daje radę. Przejdźmy się troszkę dalej, zobaczymy, co tam jest. O, urwana barierka jest. Mało przejścia. A w sumie dobra, to było na tyle, nie chcę się tam łazić, bo za ciasno. Pozdrawiam.